No widzowie,
Widzowie, dzisiaj gramy sobie znów w Supermarket Simulator.
dzisiejszy odcinek 11 jest
No więc ja ogólnie nie wiemy jak odpalić komentarze, więc napiszemy po prostu na społeczności.
na społeczności. I na naszych TikTokach ja mam @Kubisonic przez 2 k na końcu.
A ja mam XXX MiPro XXX podłoga FP i ogólnie
I ogólnie to u mnie już na TikToku pojawił się filmik pierwszy.
napiszcie też na karcie społeczności, tej, którą my wystawimy, to napiszcie, jak włączyć komentarze. Błagam was.
I napiszcie, jakie chcecie gry.
No.
Ogólnie widzowie, trochę was przepraszam, ale mam trochę kaszel duży, więc czasami będę kaszlał. A my w tym filmie chcemy ogarnąć licencję na nowe produkty.
No.
Czy szafkę.
A masz, w sumie teraz ty graj, bo ja w tamtym zaczynałem.
Chcemy ogarnąć szafkę i licencję na nowe produkty. Bo następne produkty będzie jeden do lodówki, reszta będzie na półki szła.
No. Nie wiem, co można jeszcze powiedzieć. Zasubskrybujcie kanał.
I zostawcie łapeczkę w górę.
Podawajcie też dalej nasz kanał, jakbyście mogli oczywiście.
Bardzo was to nic nie kosztuje, a nam bardzo pomaga w rozwoju naszego kanału.
I umyli nam dzień, a u was to jest 2 sekundy dosłownie, a u nas to cały dzień nam umili.
Prześlecie filmik, już tyle osób będzie go miało, że no, wbiją nas na kanał, zobaczą, może dadzą lajka.
I może niedługo live'y będą prowadzone.
Wiecie. To wszystko zależy od tego, czy wy chcecie.
No. My jeszcze dowiemy się jak w sumie jak... No, walić to. Jak tam taką pewną rzecz robić.
Ogólnie filmiki na przykład z Minecrafta, mamy teraz, jak nic nie przyjdzie, to będziemy mieli plany Minecraft zrobić, to Minecraft będzie już z komputera chyba nagrywany.
No. To jeszcze z komputera tak średnio, bo teraz chyba naprawiłem ten mikrofon, ale to nie chcę na razie marnować tutaj. No po prostu potem zobaczymy, czy się naprawił ten mikrofon, czy nie, już po odcinku.
I ogólnie to też komputer nie jest powiązany z tym kanałem, więc ja byśmy nie mogli nagrywać przez niego.
Żebym mógł ci wysyłać.
No właśnie jak ostatnio razem tak próbowaliśmy, to właśnie ten filmik jeden nie wyszedł.
Mhm.
Nie przesłał się.
No. Może na kompie będzie inaczej niż na telefonie.
To ja nie wiem, tam już spróbował przesłać filmik, jakiś tam krótszy. I ty byś mi go odesłał. Zobaczymy po tym filmie ogólnie. <clears throat> Jak widać, to ja dużo pieniędzy nam wpada, tak?
Mamy no 200 dolców, a zaczynaliśmy z...
Z 70.
No.
Ale nie mamy produktów niektórych już.
No, muszę napisać do takiej pewnej osoby.
Mamy sól, tutaj wstawiamy. O, płatki. O, tylko dwa opakowania. Potrzebujemy tego, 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 tego i tego. Ogólnie postaramy się robić daily na naszych filmach, bo ja już pisałem na społeczności, kto o tym wie, że może będzie daily i wydaje mi się, że postaramy się to zrobić. No, będziemy się starać teraz mieć daily.
No.
<coughs> No, raczej wyjdzie.
No.
Będziemy mieli ten filmik, to będziemy mieli jeszcze 3 w zapasie na pewno.
Na pewno 3, nawet więcej, tak z 6 strzelam.
A jeszcze ten, w piątek się spotykamy, więc kolejne filmy będą nagrywane.
No.
Ja kompletnie teraz olewam naukę i cały czas tylko nagrywam te filmy dla was. Nie mam po prostu czasu.
No, ja tak samo, tylko że no u kolegi jest właśnie, u Kuby jest wszystko, a ja
I u mnie jest większy problem, bo ja muszę jeszcze dojeżdżać tutaj. I ten. Normalnie gdyby to był u Gabrysia kanał, to wszystko szło sprawnie, ale nie wiem dlaczego, ale jak już założyliśmy u mnie, to już... Bo założyliśmy w sumie dlatego u mnie, że Gabryś będzie miał swój kanał, jak już pewnie wiecie.
no, będę miał swój kanał ogólnie i na nim będą takie rolnicze rzeczy, ale też będą gameplaye, czyli gry.
No to może coś zdradzisz.
No, poczekajcie widzowie, chwilowe cięcie, no bo światło mega się odbija od góry, albo chwilę tak ustawienie kamery. O, dobra, może jest lepiej.
Trochę wami potrząsło, ale już powinno być git.
Teraz powinno być git, tam widać trochę dół. No to nic.
Tylko że widzisz, jak tam się odbija w monitorze?
To wyłącz to. Jest lepiej.
No dobra, no to...
Jest tak teraz bardziej klimatycznie. Ten właśnie jeszcze nie wiem, ale u mnie jakby się nie udało z komputera, to ja mam właśnie specjalne takie światełka jak na święta rozwieszone, więc pewnie ja bym je włączył.
No ja też mam takie coś.
Bo trzeba właśnie te światełka tutaj zamontować. Wtedy nie będzie tak waliło tym światłem.
Tylko że u mnie jest ciężej, bo ja mam... Bym musiał drugi przedłużacz kupić. Bo u mnie cały już jeden jest zapełniony.
A na jakie rzeczy?
No, dla kompa całego. Przecież ja mam... Muszę monitor podłączyć, muszę podłączyć zasilanie, muszę podłączyć jeszcze zasilanie do ochłodzenia, do laptopa. Muszę całego laptopa podłączyć. Jeszcze to. O, możemy już kupić. Ja bym kupił tą narożną w sumie.
<coughs> Trochę droższe, ale git.
No 10... No, gdzie ja to? A, to mam w rogu ją postawimy i potem dowali się jakąś małą taką.
To wszystko idzie stąd won, bo tutaj będzie stała szafka. Więc wszystko trzeba przesunąć. Ogólnie dziękujemy wam, tym, którzy zasubskrybowali już nasz kanał. Mamy już 7 subskrypcji.
No, bardzo wam dziękujemy za te 7 subskrypcji. Wiem, że to może nie brzmi jakoś.
Ale są początki i ogólnie my każdą subskrypcję, wiecie, jakby bardzo dla nas to jest miłe, jak ktoś nam subskrypcję, a wiecie, was to nic nie kosztuje, a nam to mega sprawia przyjemność. Bo wiemy, że te filmy komuś się podobają w ogóle.
No i wtedy wie... Ostrość tak czasami łapie.
Ogólnie po tym dniu, jak już tutaj wszyscy sobie pójdą, ja pewnie zrobię małe cięcie właśnie, żeby poprawić tą ostrość.
A ten, już wziąłeś tą tą? No wiesz. Szafkę?
Nie mogę.
Czemu?
Bo już jest po 9:00. Zaraz muszę się skarżyć, że nie ma produktów. <clears throat> W sumie nawet nie wiem teraz, co mam powiedzieć.
Ja też właśnie nie wiem.
W ogóle też nie wiem, czy wy chcielibyście, bo jeszcze to nie jest takie oficjalne, ale może kiedyś, jeśli udałoby wam się nam namówić Gabrysia, to byśmy zrobili taki specjalny specjal kiedyś, żeby Gabryś wrócił do Fortnite'a, to wtedy byśmy nagrali Fortnite'a.
Oj.
Ale na razie
Ja tam chyba ze 3 kafle wydałem, albo nawet i więcej.
nie ma co liczyć, bo Gabrysia odszedł na razie na dobre. Ale może kiedyś jeszcze wróci. Tego akurat sam nie wiem, ale zobaczymy.
Wątpię, wątpię.
Gabryś, a jak dobijemy 1000 subów, to wrócisz?
Ile?
1000.
Zastanowię się.
No to pewnie tak w około 15 odcinek to będzie można jakąś odpowiedź.
Koło ilu?
15 odcinków, pewnie 15, nie wiem, no ten odcinek to będą piątki, albo 15, albo 16, jakoś tak.
No, a już klejstowałeś nam sklep?
No tak, już nie chodzi, już wszyscy tylko. Patrz, jak wszystko zeszło. Patrz, że już nic nie ma, to i wszystko jest.
Ale taka trochę średnia jakość.
Te kolory są takie wyblaknięte. Nie.
Ja wiem dlaczego. Weź kliknij to i weź tam kliknij ten tryb nocny. A weź odkliknij. Jak jest, czekaj, a weź no. A czekaj, odkliknij, odkliknij. Gorzej. A weź na maksa to w dół, w dół. Aha, bo tylko tamtym monitorem można sterować. Ej, widzowie, poczekajcie chwilę. Poczekajcie chwilkę, poczekajcie.
No już jesteśmy widzowie, ogólnie małe zmiany zaszły. <coughs> Już widać, ta kolejka nie schodzi.
Teraz tylko na jednym monitorze działamy.
Żeby było dla nas, żeby było wam lepiej, bo nam to w ogóle nie przeszkadzało. Ale chyba powinno teraz być też dla was lepiej.
Pamiętaj, nie kupuj niczego, bo masz tyle zapasów, chłopie.
Pamiętaj, kup wszystko, bo nie mamy ani mleka, ani płatków, ani oleju, ani makaronu, ani spaghetti, ani miodu, ani herbaty.
Mamy miód.
Nie.
Mamy miód.
Skończył się.
Nie skończył się.
To gdzie jest? Nie wyczaruję go.
Chyba, że pod tymi rzeczami jest. Nie, nie ma. No, dziękujemy panu za zakupy w naszym sklepie. Niech pan już sobie stąd pójdzie, bo pan wykupił 3 paczki płatków. 3 paczki płatków. Do widzenia, do widzenia.
Ej, te lodówki w ogóle nie schodzą, patrz.
<coughs> Nie, wcale w ogóle nie było soków pomarańczowych. Wcale nie skończyły się soki pomarańczowe, wcale nie ma mało mleka. Wcale nie dokładałem wody. Ja sera nie dokładałem ani jajek. Ani całej tylko coli, cała tylko cola też mam. W ogóle nie dokładałem tylko coli i zapach mieszałem. I mleka, ale widać mleko to jest mało, dobra.
Dzisiaj będziemy mieli na pewno, że zarobimy.
O Jezus, przepraszam was widzowie, że wy gówno widzicie.
Czekajcie.
Ogólnie tu jest 1200.
A zobacz, jak jest teraz.
Nie wiem. Znaczy napisy się niczym nie różnią.
A teraz?
Lepiej, nie wiem. Bardziej widać kolory.
A teraz?
Wszystko jest rozmazane.
Teraz?
I co? Co?
Teraz ja mogę grać?
Sekunda, dokupimy tylko rzeczy i już ci daję. Jezu, co to staniało.
Drybiko.
2.5. I jeszcze dwa razy to zmalało. 5,50.
Mąka, to jest mąka.
I druga mąka staniała.
Ej, co jest? My mamy dwie mąki.
O tak. Mąka zbożowa i mąka pszenna.
I mąka Supreme. Dobra.
Czekajcie, jeszcze kupimy szybko rzeczy i się zamieniamy.
Złazisz, mordo. No. A co ty chcesz kupić dokładnie? Ty, a może drugą kasę? Co ty na to?
To jest nasz następny cel. Cel na ten film jest inny.
A co jest w sumie? Ty, możemy już 3 licencje kupić.
Ja mam tą licencję, tych już nie mam. Musimy na koncie, bo ja aktualnie w ogóle nie mam co żeby grać, ale dobra.
Ale wygodnie.
Wstawiamy tutaj tą szafkę. I te półeczki przestawiamy tutaj. Malowaniem zajmiemy się kiedyś, na razie nie ma sensu.
Za szafkami nie ma co malować.
A nie chodzi o to, bo potem usuniemy tą ścianę i znowu jak pomalujemy, to nam zniknie. Albo to.
Ej, a Kuba? To co ty na to, żeby zrobić w drugiej części, czy teraz na ten odcinek, bo już zrealizowaliśmy w sumie cel.
Tak.
I bo jest dopiero co 15 minut odcinka. No co ty na to, żeby zrobić po prostu teraz, kupić już tą, jak ona się nazywa?
No. Kasę samoobsługową?
No, albo samą kasę, bo sama obsługowa kosztuje 900.
Ja według mnie zbieramy na samoobsługową dlatego, że ona zajmuje mniej miejsca według mnie.
No przy ścianie ją gdzieś dać.
No tak, a taka ta duża, ona zajmuje wciul miejsca, nie mamy tyle miejsca jeszcze, zobacz.
No to przy ścianie, to teraz mogę chwilę pograć?
Tak, już zrób zakupy, nie wiem, czy zdążymy, bo zanim zrobimy zakupy, będzie 20 minut odcinka, to wszystko rozłożysz. Mi się wydaje, że...
O!
O, fajnie.
Co? A.
Nie ma miejsca. Ten, mi się...
A co tutaj na... A co tu nowe rzeczy może, czy nie?
No, kupiliśmy licencję przecież.
Czekaj, co my odblokowaliśmy?
Ten, pierniki, cukierki, produkty weź, produkty, dobrze byłeś, market i produkt. Na sam dół też, na sam dół musisz jechać.
Nie wiem, czekaj. Uwaga, cake.
Cukierki,
Wszystko kupujemy.
<coughs> no. Płatki, czekolada i jogurty. Jogurty są tylko do lodówki, dlatego tam jest miejsce na jogurty. Aż 3 miejsca są na jogurty, więc wiesz, wykorzystaj je. Widzowie, szczerze, nasz taki mały sklepik,
Przecież tu cały karton idzie na...
ale patrz, ile tego jest. Tego jest dużo. Nasz mały rodzinny biznes.
A to?
Co?
Bąbelek.
No nie wiem. Nasz mały rodzinny biznesik przerasta się w coś większego.
To co to jest?
Pracowaliśmy tylko dla rodziny, a teraz pracujemy sami, jako firma.
Nowe chrupki!
No, mówiłem.
A tamte też będziemy dalej sprzedawali, czy nie?
Tak, tak.
Szkoda, że na rogach się nie da położyć.
W końcu nie będziemy tracić chrupek po kilku sekundach, bo będą mieli dwa rodzaje do wyboru. O.
No.
Więc to też jest fajne. Dużo nowości. Więc zamiast zakupywać ciągle to samo, będziemy mieli dużo rzeczy i nie będzie się tak wszystko.
O, jogurty chyba są drogie, co nie?
Jogurty to nie są jakieś mega...
A, dwa, dobra, 2 złote, no to...
Ale tego jest mega dużo akurat.
No, 2,10 niech będzie.
No jeszcze raz was widzę, przepraszam za ten kaszel, ale
Trochę taki jesteś...
chory jestem trochę.
No. O, 4,20. One są drogie dosyć.
Jestem przeziębiony i nagrywam filmy i ten, i cały czas kaszlę.
Widzicie, jakie widzowie to jest poświęcenie? Dla...
Ale powiedziałem, że będzie daily, to będzie daily. Nie możemy tego odpuścić.
Jakby skały srały, to i tak będzie daily.
Ej, a zobacz, Kuba, myślisz, że to jest dobra cena? 4? Bo wychodzimy z profitem 2 złote.
Tak, to jest idealna cena. Zawsze zaokrąglam w takich sytuacjach.
O, 4,20 to kosztuje. No to 4.
No to są ogólnie, są fajne ogólnie rzeczy. Mi się mega podobają te rzeczy, ja lubię.
O, Jezus Maria, 6 zł. 6 zł myślisz?
Tak.
To profit 3,50.
No a ile ma być? Ma być mało czy dużo profitu?
Ej, my nie mamy płatek Leksia? Pewnie są tylko pod tymi wszystkimi rzeczami. Nie ma płatek Leksia.
No nie, skończyły się. <coughs>
Trzeba dokupić płatki Leksia.
Ogólnie mamy taką nauczycielkę, panią Widomską. To jak ona obok nas przychodziła, to jest ogólnie nasza wychowawczyni i my ją lubimy. Bo jest miła, lubi się czasem pośmiać.
Mhm.
Tylko często może tak, że każe nam coś pisać, jakieś prace pisemne w tym stylu.
Nie, w ogóle nie. Nie stać nas! Patrz, patrz na to, ile to kosztuje. 282 zł.
No.
Kupiłem tutaj wszystko, czego nie mamy.
To git. Tylko że trochę może nie git, że nas nie stać, ale...
Czekaj, po co ja kupiłem olej? Tego nie potrzebujemy, przecież tego mamy. Ciul. Jeden olej wystarczy nam. Jeszcze 20 dolców. Susu. A nie wiem, czy nie rozdawać podwójnie, czy po prostu pojedynczo ten produkt. O, pierwszy klient bierze.
Można. Ma jest coś więcej dać jak chcesz.
Ty, pierwszy klient. I on bierze jeden z nowych produktów. Ostatnie płatki ktoś zabrał. Te płatki to się wciąż sprzedają.
Miałem te płatki, a ustawiłeś w system to i bym te płatki dał obok płatek, żeby były płatki w tym samym miejscu.
No, jak? Co? Dlaczego ty zamknąłeś, mordo?
I wiecie, co zrobiłem przy następnej licencji? Wiecie, co ja zrobił? Ja widzowie, zrobiłem tak, że wszystkie produkty kategoriami, czyli mąka obok mąki, płatki obok płatek, żeby to miało jakiś ład i skład. Olej obok tego oleju, olej, oliwa, nie wiem, nieważne. To co jest zielone, to jest oliwa, olej.
No, normalnie też jest oliwa.
No i mamy 0,82 grosze. Spaghetti.
<coughs> Ale jesteśmy będziemy, bo mówiłem, na tym filmie jak nie uda się tego celu osiągnąć, ale na następnym.
Ale jakiego celu?
No, kupiła tej kasy samoobsługowej.
No jak nie? 22 minuty? Mi się wydaje, że w 10 minut się wyrobimy.
U nas ogólnie filmy nie będą przekraczały 30 minut. Bo to jest dla nas już trochę za dużo roboty już. Ale jeszcze zobaczymy. <coughs>
No i co jeszcze?
Ogólnie mamy już 12:50 w ogóle.
Dobra, jak ten chleb zabiorą do końca, to tutaj położę płatki. Mordo, nad czym się zastanawiam? A, bo kolejka jest za długa.
Dzisiaj ogólnie, albo już wczoraj, jeszcze nie wiem, napisz, jak to oglądacie, napiszę czy na społeczności, czy będzie daily, czy nie będzie. Ale wydaje mi się, że będzie. To wszystko się okaże od tego, ile filmów nagramy. No więc ten.
Mam już 200 dolców. Mi się wydaje, że zrealizujemy ten plan dzisiaj, czyli wiecie. No patrz, oni się już skarżą, że to jest ten. Patrz, jaka ta kolejka jest długa, on jeszcze gówno robi.
Ja <laughs> wydać niego $50.
Trudno, ale będzie szybciej to robił. No jak? Nie ma. Tego nie ma. Uj, 5 już kupiłem! Znów bym kupił 5 za 230 dolarów.
A czego? 5.
Tej kawy. Ona za 5 kosztuje 200 dolarów, czaisz?
No, chyba to są jedne z droższych rzeczy.
Jeszcze mleko jest mega drogie. Znaczy nie aż tak drogie.
A mamy mleko?
Co?
Mamy mleko?
Mamy six packs and in the fridge. Dobra, zamiana.
Okej.
I ogólnie teraz mi się wydaje, że chyba trzeba zbierać to, bo patrz, już jest 25 minut odcinka, co nie? I mamy
Ten dzień kończymy.
ten dzień, no dzień, ale jeśli nazbieramy tutaj 900 albo tam 1000 coś tam, prawda?
No.
To wtedy kupujemy, a jeśli nie nazbieramy, to po prostu w następnym odcinku kupimy.
Małe spłacone rachunki. Ogólnie fajny syf tutaj jest. Nie będę ukrywał, że mogłoby być czyściej. Ale ogólnie to w sumie nie wiem. Mi się wydaje, że nazbieramy, ale nie zdążymy tego kupić, bo będzie 9:00. Tak mi się wydaje. I wtedy ja bym tak bardzo chciał w sumie, a wtedy będzie tytuł, że w naszym odcinku kupiliśmy samoobsługową kasę.
Ja nie wiem.
Ale to już zobaczymy.
Znaczy, bo wiesz, jeśli teraz się wyrobimy, to nie ma sensu potem, wiesz, robić następnego odcinka z tego, tak mi się wydaje przynajmniej.
No tak, ale to zobaczymy jeszcze. A mamy już 7, już 2 godziny, a mamy dopiero 700 dolarów.
Tylko 800?
700.
Mi się wydaje, że to jest dużo dosyć.
Znaczy to jest dużo, ale nie wiem, czy wystarczająco, żeby kupić tą kasę. Już idę sprawdzić. 900 równo.
No 960. Tam masz 900, 900 równo. Albo 900 i tam jest jeszcze 900. Tylko ta jest na lewy, a tamta jest na prawy. Rób.
A którą kupujemy? Bo się nie zastanawiałem.
Nie wiem, prawo, obojętnie chyba.
Mi się wydaje, że patrz. Czekaj, musimy ustalić. Teraz ustalimy na tym odcinku, gdzie ta kasa będzie stała. Patrz, jak ludzie wchodzą do sklepu, to oni będą wchodzili, prawda? Tutaj będzie, to będzie ta kasa, ona będzie trochę bliżej, tutaj będzie, o tutaj będzie kasa równo.
Samoobsługowa?
Nie, o ta.
No.
I tutaj, o w tym skrawku, gdzie się cała obsługować.
Ale ta samoobsługowa jest mega mała, więc ona też jest git.
Dziewiąta 899 dolarów, nie zdążyliśmy. Jest.
No to w następnym odcinku, no widzowie. Nie chcieliśmy.
Ale no widzicie, że jednego dolara zabrakło nam. Jednego.
Ty, bez kitu. Teraz dopiero co zobaczyłem.
Bo ja już byłem to kupić, ale nagle dziewiąta i wiesz już.
No to widzowie, przepraszamy was, ale też w następnym odcinku.
Nie, za to przepraszam, przecież patrzcie, mamy licencję, mamy nową szafkę. Fakt, że nie ma na niej produktów, ale na tej.
Na której? No jest jeszcze.
No może coś tam jest. <coughs> Na tej też już prawie nie ma produktów, ale
Dajcie znać na karcie społecznościowej, której potem zrobimy, jak odblokować komentarze. Żebyście mogli do nas pisać, a nie żebyście pisali przez karty społecznościowe.
mi wujek Google nie pomaga.
Więc
Wujek Google mi nie dał żadnego rozwiązania, jak się go zapytałem.
my się z wami żegnamy.
Jeszcze dokończymy, już dosłownie trzymajcie się, my dokończymy tych ludzi i kończymy.
No.
Zrobimy teraz cięcie i pokażę wam bilans, jaki zrobiliśmy ten dzień.
No, dzięki, pa!
Więc za sekundę się widzimy. Cześć widzowie, Gabryś już poszedł, to teraz się nie pożegnał. Ale tutaj właśnie pokażę wam teraz bilans końcowy. Jesteśmy plus 1300 dolarów, balans plus 1200. Więc ogólnie tak się prezentuje nasz sklep. Dzień 51 naszego sklepu. I no co mogę powiedzieć? Trzymajcie się! Cześć!